Kochani, witam i pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, <clears throat> przypomniałem sobie coś, co w sumie to poruszyła jedna ze słuchaczek, <clears throat> która mnie krytykuje, sprawę tego, co jest lampą, a co jest oliwą. <clears throat> Więc zauważcie, że tak właśnie ta książka, czyli Słowo Boga, to jest Słowo Boga i potrzebne więc nam jest i jedno, i drugie. Potrzebne nam Słowo Boga, ale Słowo Boga bez Ducha Świętego, bez tego jesteśmy zagubieni, bo zobaczcie, Jezus był Słowem Boga do nas, do apostołów, ale bez Ducha oni nie trybili, oni nie pojmowali. Oni mieli Słowo ze sobą, ale nie rozumieli. Mimo to, że o nim czytamy, że on tłumaczył apostołom na boku bez przypowieści, a oni dalej nie rozumieli. Oni dalej tego nie pojmowali, dlatego musiał przyjść Duch Święty, dlatego też Jezus im powiedział, <clears throat> lepiej dla was będzie, nie tylko dla nich, ale <clears throat> i dla nas dziś, lepiej dla was będzie, jeśli ja odejdę, bo inaczej Pocieszyciel nie przyjdzie. I to dla nich było niepojęte. No zaraz. Jest z nami Mesjasz, ponieważ Piotr powiedział, że on jest Mesjaszem, jest z nami Mesjasz i ty uważasz, że lepiej będzie sam? To jest niepojęte, jak to możliwe. A okazuje się, że możliwe. <clears throat> Więc, kochani, tak się te sprawy mają, że gdy Duch Święty przyszedł, <clears throat> w czasie, gdy był Duch Święty, czyli Duch Boga był tylko w Synu, ponieważ takie były słowa Boga, to jest mój Syn umiłowany, w którym mi się upodobało, w którym ja żyję, i nikt innego nie miał, oprócz jeszcze Jana Chrzciciela. Jan Chrzciciel miał, <clears throat> ale zauważcie, nawet mając Ducha Świętego, Jan Chrzciciel, będąc w więzieniu, ta sama osoba, urodzony, poczęty w łonie matki, już napełniony Duchem Świętym, ale on będąc w więzieniu, ta sama osoba, Jan, który rozpoznaje Jezusa jako oblubieńca, jako baranka Bożego, jako Mesjasza, siedzi w więzieniu i wysyła swoich uczniów, pytając, czy ty to ty, czy ty to jesteś jednak ty, o którym ja mówiłem, że to ty. <clears throat> Tak więc <clears throat> to jest właśnie nasza słabość ludzka. <clears throat> Kochani, czym jest ten Duch Święty? On jest zapłonem. To jest tak, jak jest silnik. Mamy silnik. Przykładowo my jesteśmy tym silnikiem. Benzyna jest Duchem Świętym. Przepraszam, benzyna jest Biblią, ale teraz potrzeba zapłonu. Potrzeba zapłonu do tego wszystkiego. I tym zapłonem jest Duch Święty. <clears throat> Pamiętacie, jak Jezus mówił, że przyszedł ogień rzucić na ziemię i o jakże bym pragnął, o jakże pragnę, aby już się palił. <clears throat> I tu nie chodzi o ogień <clears throat> jeszcze o ten ogień sądu. Tu chodzi o ogień Ducha Świętego, żebyśmy my się palili. Żeby właśnie ten Duch Święty nas trawił, żebyśmy się palili jako żywe ofiary dla Boga, jako woń dla Boga. Mając Ducha Świętego, my się musimy stać dziećmi Boga i mieć miłość, ta sama miłość, która była w Jezusie, który powiedział: po tym was poznają, że uczniami moimi jesteście, że będziecie miłość wzajemną. Po tym was poznają, że będziecie wroga miłować, ponieważ żadną sztuką nie jest miłowanie tego, który miłuje ciebie. Gdyż nawet ci, którzy we mnie nie wierzą, oni też mnie miłują. <clears throat> Tak więc to jest rzecz warta do przemyślenia, prawda? Kochani, jeszcze jedna odpowiedź tutaj będzie. <clears throat> Basia napisała, że to była odpowiedź do Beachers Guniar. Właśnie, tylko że Darek nie wierzy, że Jezus jest Bogiem. Zapozna się z jego przekonaniami. <clears throat> Chociaż on tak mąci, że głowa boli. Basiu, posłuchaj. Będę mącił dalej. Oho, mój młodszy syn wstał. <clears throat> Więc, tak jak czytałem w tym podstępnym filmie, jak czytałem wam Słowo Boga, które jest Duchem Świętym przypieczętowane, że Bogiem Abrahama, Izaaka, Jakuba, czyli Bóg Jahwe, Jehowa, JHWH, jest Bogiem i Ojcem Jezusa Chrystusa. Udowodniłem to na podstawie tego, co mówił Piotr. Ja to udowadniałem wcześniej.
Tak jak pisał Paweł, wszystkie nagłówki listów, każdy początek, kto kogo powołał. No, ja to udowadniałem na podstawie słów Jezusa, ale mówiłem za wiele, więc teraz już prościej nie mogłem w tym podstępnym filmie i dalej jestem zły. I dalej jest źle, dalej powtarzam mantrę. Basiu i wszyscy inni. Ten same Pismo Święte, w którym czytacie, jak sam Bóg osobiście przedstawił się do Mojżesza, że On jest Bogiem Abrahama, Izaaka i Jakuba, czyli Izraela. Potem syn tego Boga jest zapytany właśnie o sprawę bóstwa, o to, ilu jest tych bogów. I on mówi Bóg Izraela. Bóg Izraela, czyli Jakuba. Ponieważ od Jakuba się poczęła ta nazwa. Bóg Izraela jest jednym Bogiem. Jednym. <clears throat> I nie miał siebie na myśli. Nie miał prawa siebie mieć na myśli, ponieważ Piotr powiedział to samo, że Bóg powołał, że Bóg wysłał swojego Syna. Nie może być dwóch bogów, ponieważ Jezus się odwołuje do tego samego Boga, który mówił do Mojżesza. Ponieważ w liście do Hebrajczyków czytamy, że Syn jest odblaskiem chwały Ojca, czyli Boga, ponieważ w tym samym liście czytamy, że Bóg mówił ustami Syna. Czy ja uważam Syna za Boga? Duchowymi oczami tak, ale nie za drugiego Boga. Nie za drugiego Boga, ale za tego samego Boga, ponieważ ten Bóg jest w Synu. Bóg Ojciec jest w Synu, pełnia Jego jest w Synu, dlatego jest głową Syna. Głową Chrystusa, czytamy, jest Bóg Ojciec. I ja to tak widzę. Tak jak Faraon zdjął swój pierścień, włożył go na palec Józefa i uczynił go tym samym, kim Bóg uczynił swojego syna, czyli namiestnikiem. Był na miejscu faraona Józef. Według tego to się nie stało. Jeśli to był pierścień, to był pierścień władzy. Bo faraon powiedział, tylko ten tron. <clears throat> Tylko ten tron nas różni. Co to znaczy? To znaczy, że Józef mógł nawet na tronie sobie usiąść, ale faraonem nie był. Ale władzę faraona miał, ale miał władzę faraońską.
Jeśli ktoś widział Józefa, widział faraona. I co się stało? Co się stało? Gdy on mu ten palec założył, wszyscy udali mu pokłon. Wszyscy dali pokłon Józefowi. I co czytamy w Apokalipsie Jana? To samo. To samo, co się stało tutaj, że chwała Bogu Ojcu i Barankowi. Taka sama chwała. Ale jeśli my chcemy to wziąć na rozum ludzki i rozumieć to w taki sposób, że małpa rodzi małpę, człowiek człowieka, Bóg Boga. Więc, kochani, Paweł napisał też, <clears throat> teraz już się objawiło, że synami Bożymi jesteśmy, ale jeszcze się nie objawiło, kim będziemy. Więc skoro Jezus jest synem Boga, my jesteśmy synami Boga i nam to same dziedzictwo się należy, to czy my jesteśmy bogami? Bo jak najbardziej tak, jesteśmy tymi bogami z małej litery. Elohim, ponieważ czytamy, że błogosławieni ci, do których doszło, przepraszam, bogami są, Elohim są ci, do których doszło słowo Boga. <clears throat> Tak więc tak, Jezus jest Elohim, ale On nie jest Jahwe. Słowa Jahwe w jego ustach były do nas. Darek nie mąci. Gdy poprosisz Boga, by otworzył twoje serce na to, a przestaniesz mnie oskarżać i szkalować, co mi nie przeszkadza, w ogóle mi to nie przeszkadza, ty sobie robisz krzywdę, tylko i wyłącznie sobie tym robisz krzywdę. Jeśli ty to zrobisz z serca, oczywiście z serca, ty to dostaniesz. Może nie będziesz potrafiła tego wytłumaczyć. I ten sam Józef dostaje pogańską oblubienicę. Chociaż, kochani, są źródła żydowskie, które mówią, że ona nie była w pełni pogańska, że ona była w jakiś tam sposób spoinowacona z Józefem, <clears throat> z jego rodziną. Dlatego przecież tak nie może być dosłownie, że oblubienica jest pogańska, gdyż pierwsza oblubienica to byli Żydzi. Tak więc to się tyczy nas wszystkich, kochani. Żebyśmy nie mieli takiego szybkiego, żebyśmy nie reagowali zbyt szybko, nie naciskali tego spustu na pistolecie od razu. <clears throat> Widzimy, o, trzeba kogoś ustrzelić, przycelować. Może przemyślmy to. A może ja tego nie rozumiem, co on mówi. Może on mówi dobrze. Pismo Święte udowodniło wam wielu teraz, że jednak nie ma dwóch bogów, że Bóg jest jeden, że Jehowa to nie Jezus Chrystus, dosłownie, dosłownie nie, ale Jehowa jest w Jezusie Chrystusie, tak więc tak. Bóg Starego Testamentu to ten sam Bóg Nowego Testamentu. <clears throat> Ale jeśli ktoś zaczyna to fizycznie tłumaczyć, ten się zagubi, ten dojdzie do doktryny dwóch bogów. I na koniec, po raz setny, i to zawsze będę powtarzał, kochani, po tym was poznają, że miłość będzie w was. Do wszystkich. Nie tylko do siebie, ale i do wrogów też. Tak więc, jeśli jest w nas miłość <clears throat> i wierzymy w Trójcę, w Dwójce, ale jeśli faktycznie jest w nas też życie Boga i ono z nas emanuje tak, że ludzie nam zazdroszczą, jedni chcą to mieć, to co my mamy, drudzy nienawidzą nas za to. Mówią, pytają się, co się dzieje, jak to się stało, ty jesteś innym człowiekiem. Jeśli ludzie to widzą, to moim zdaniem wciąż człowiek jest na dobrej drodze. Oczywiście, jeśli ktoś wierzy w Trójcę, <clears throat> a modli się do bogini i do wszystkich świętych, tu już moim zdaniem jest problem. Tu powstaje problem. Ponieważ Bóg powiedział, że On jest Bogiem jednym, On jest Bogiem zazdrosnym, aby się nie modlić do nikogo innego, tylko do Niego. Więc nawet nasze modlitwy są modlitwami nie do Syna, ale do Ojca w imieniu Syna, który jest pośrednikiem, namiestnikiem, tak jak Józef był namiestnikiem Faraona. Tak Syn jest namiestnikiem Ojca do nas. I to tyle chyba w tym temacie. Chyba że mi się Pismo Święte otworzy gdzieś. No właśnie, akurat się otworzyło. W dobrym wersecie. Wiedzcie to, umiłowani bracia moi i siostry, a niech każdy człowiek będzie skory do słuchania, nie skory do mówienia, nie skory do gniewu. Bądź szybki do wysłuchania, ale powolny do odpowiedzi. <clears throat> Jeśli czegoś nie rozumiesz, zostaw. Ja wszystkiego też nie rozumiem. Ja wszystkiego też nie rozumiem. A najbardziej bym chciał, wiecie co zrozumieć? Nawet nie zrozumieć, bo zrozumieć to ja to rozumiem. Ja bym chciał się stać nowym stworzeniem za 2 sekundy już. Żebym mógł do was przemawiać <clears throat> jako nowe stworzenie, żebyście wy we mnie faktycznie widzieli Chrystusa, a nie, żeby to nie były puste słowa.
To jest to, co ja chcę, żebyście wy to widzieli. Żebyście wy widzieli, że jeśli Bóg to uczynił dla mnie, tak jak Bóg to uczynił dla Dana Mollera, dla Tad White, dla wielu innych, tak też i jest. Tak też to jest i dla was. Dla wszystkich. Tylko wszystko jest przez wiarę. <clears throat> Wiarę, ale nasza robota w tym też musi być. <clears throat> My musimy zacząć. My musimy zacząć. My musimy nadepnąć na szatana. Pamiętajcie, <clears throat> jak to powiedzieć bez właściwymi słowami? Wiecie, w różny sposób można człowiekowi różne rzeczy wmawiać, perswadować komuś, kto jest na nas zły, prawda? Przykład, no, mamy małżeństwo, tak? Ja z moją żoną. <clears throat> Ja mogę jej powiedzieć coś w sposób taki, że jej będzie przykro i to będzie prawdziwe, ale to będzie prawdziwe. Ale jej to mogę powiedzieć we właściwy sposób. Albo w ogóle to mogę jeszcze przemilczeć. Przemilczeć, tak jak Jezus przemilczał i będzie okej. Muszę wciąż dać coś siebie, muszę być ofiarą, muszę, okej. Tak jak Jezus siebie ofiarował za nas i nie wrócił. Gdy wrócił Jezus, nie opierniczył swoich uczniów i nie mówił im, ludzie, przecież ja wam tyle mówiłem, wy tępe łby. Nie, czy chociaż nie, chociaż raz im powiedział, <laughs> jak szli po drodze do, gdzie to było? Do Amejas, tak? Kto się pojawił z nimi i się pytał, o czym wy mówicie, tak? Powiedział, że jesteście głupcami i macie serca powolne, tak? <clears throat> I owszem, i opierniczył ich za brak wiary i zrozumienia. Ale nie odrzucił ich. Zauważcie, nie odrzucił. Miłość Jego wciąż. Jesteście moimi przyjaciółmi, kocham was. Od czegoś trzeba zacząć. I tak, to prawda, że oczywiście z wiekami Bóg objawia nam coraz więcej, ale największe jest to, żeby doszło do tej samej manifestacji, do której doszło w Imperium Rzymskim, synów Bożych, że ludzie się nie bali być rzuceni lwom na pożarcie, tak jak my nie powinniśmy się bać koronawirusa, ponieważ wiemy, gdzie idziemy.
To ciało jest tylko chwilowe, więc jeśli wiemy, gdzie idziemy, to się nie boimy. Nie wiem, czy wiecie, ale na arenie, gdy chrześcijan właśnie palono i oni śpiewali, gdy rzucano ich lwom i oni śpiewali z uśmiechem na ustach, tak się w nich palił Duch Święty, wielu ludzi skakało do nich i się nawracali w tej chwili, ponieważ nie mogli w to uwierzyć i oni dostawali tego samego ducha, by z nimi być zjedzonymi. No właśnie, my się boimy koronawirusa. To jeśli my się boimy koronawirusa, to się będziemy bali dużo więcej rzeczy. Strach. A Jezus powiedział, nie bójcie się, nie lękajcie się. Często, często są te słowa w Piśmie Świętym. Do przemyślenia, kochani. <clears throat> Moja żona, pamiętacie ten wykład Ricka Rennera, który wam mówiłem, gdzie oni mieli problemy finansowe <clears throat> i gdzie Jezus, tam jest ta sprawa, gdzie Jezus płynie na drugą stronę do krainy Gadareńczyków <clears throat> i on nie wie, po co on tam płynie. On jest prowadzony Duchem Świętym, on wie, że ma tam płynąć, Bóg, Duch Ojca go prowadzi, on nie wie po co jeszcze. On się nie pyta, tylko wie, że tam ma płynąć, tak? Nie wiedział po co. Ale szatan wie. Szatan wie i szatan powoduje ten ponadnaturalny sztorm. Jezus śpi, bujany falami, tak? A uczniowie wylewają wodę i nagle budzą go: Panie, Panie, giniemy, co ty nie dbasz o to? Budzą go to fizycznie na siłę. Zobacz, co się dzieje. A Jezus wstał, ocenił sytuację, popatrzył się na wodę, popatrzył się na wszystko <clears throat> i nie walczył z wodą. Pamiętacie to? Jezus nie powiedział do wody, tylko Jezus najpierw przemówił do wiatru, jako do żywej istoty. I słowo greckie, jakie tam jest nawet, to Jezus zmieszał go z błotem po prostu. Rozmawiał do niego jak do żywej istoty, jak do istnienia jakiegoś. Zmieszał go z błotem, zbełształ, gdyż był to szatan. Jezus rozmawiał do drzewa też, pamiętacie. Czytacie, że Jezus odpowiedział. Tam była rozmowa. Wszystko żyje, kochani. Wszystko żyje. W takim upadłym świecie my żyjemy, że nie tylko zwierzęta na siebie skoczyły, gdy Adam i Ewa zjedli owoc, ale myśmy zaczęli wycinać drzewa, które mówią.
Rozumiecie to? Tak więc zauważcie, pamiętacie, Jezus wstał, uciszył wiatr, tak? A do wody, bo powiedział, że to jest źródło tego wszystkiego, tego sztormu. A do wody powiedział coś, co się nie da przetłumaczyć na język, żaden język, więc najlepiej powiedzieć Moja żona do mnie teraz tak mówi. Gdy ja zaczynam mówić coś, co jej w rozumowaniu nie to, że jest złe, ale zaczyna może komplikować rzeczy, gdy coś mówię. Ona woli rzeczy, żeby coś może było prościej czasem powiedziane, ale to nie chodzi o to. Nie chodzi o to, że ja coś komplikuję, tylko że za bardzo może się tak no i rozdrabniam. To jest wiele rzeczy w tym związane. Moja żona mówi Ssiii. No i co ja do niej mówię? Coś, coś, do kogo ty tu si? Wiesz, kim ja jestem? Jestem twoją głową. Zamknij się. No. Oczywiście, że i tego nie mówię, ale podoba mi się to. <clears throat> Podoba mi się to, co ona robi i jak najbardziej. Dlaczego, kochani? Podoba mi się to, ponieważ to jest to, co powinniśmy robić do siebie. Nie tylko w małżeństwie, ale chrześcijanie. Powinniśmy zwracać sobie uwagę, nie gniewać się na siebie. Pomyśleć o motywie, czasami tej drugiej osoby pomyśleć o tym, że ta druga osoba w ogóle nie mogła nie mieć tego na myśli, co ja, co ty, ponieważ nasze życie było innym fiaskiem, a życie tej osoby innym fiaskiem. Ale krzyż Jezusa nas zjednał. I my nie powinniśmy wracać do tego fiaska, ale powinniśmy pamiętać o naszych słabościach i tak jak czytamy, modlić się za siebie wzajemnie. Tak więc, kochani, pokój Jezusa Chrystusa niechaj z nami wszystkimi będzie. Amen. Dziękuję.